Hej, hej! Już jest marzec, a właściwie jeszcze nie, ale zaraz będzie. Więc dzisiaj rozkładówka na marzec. Trochę mnie nie było, ale żyćko mnie porwało, może niedługo Wam powiem co i jak. Mam nadzieję, że będzie co opowiadać. W każdym razie mamy marzec i lecimy. Tutaj jak zwykle moje zajęcia. Tutaj po raz kolejny treningi i mam nadzieję, że tym razem będzie lepiej niż ostatnio. Będę miała trochę więcej czasu. Jak zwykle wydatki prywatne i firmowe. Dalej, YouTube na marzec też z nadzieją, że będzie minimum cztery pozycje będą tutaj zapisane. Będzie co wpisywać, mam nadzieję. Bingo! Jeszcze chyba nie... No właściwie o, widzę, że już dokończyłam. Okej, jest spoko. I tutaj tygodniówka. Pierwszy tydzień, zadanka. Drugi tydzień, on trochę inaczej wygląda, bo w ten sposób stwierdziłam, że mam ochotę trochę pozmieniać i zobaczymy, czy w ten sposób będzie mi się wygodniej planowało. Kolejny z kolei idzie w ten sposób. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem plus zadania, czyli od poniedziałku do niedzieli. I to jest przedostatni tydzień. A nie, czekajcie, tutaj mam dwa tygodnie ostatnie. Tak jakoś wyszło, że tutaj zmieściłam jeden tydzień i tu drugi. I w razie gdyby mi zabrakło miejsc, mam nadzieję, że nie, ale gdyby mi zabrakło miejsca na zadania, to jeszcze mam miejsce tutaj. Także tyle. Mega szybko, mega skrótowo. I to tyle, jeśli chodzi o marzec. Dajcie znać, w czym planujecie i jak planujecie w marcu. I widzimy się w kolejnym filmie. Do zobaczenia. Aha, i łapki w górę. I subskrybujcie, bo zawsze o tym zapomnę. Dzięki za uwagę. Cześć!